Jak założyć ogródek permakulturowy? Permakultura, co to jest? Z języka angielskiego permanent agriculture to znaczy stała, ciągła uprawa. Permakultura zakłada pozostawienie ogrodu naturze. Ma być i różnorodnie, i naturalnie. Łąka, naturalne zadrzewienia są przykładem miejsc, które działają mimo braku wpływu człowieka. Permakultura opiera się na trzech zasadach. Po pierwsze, troszcz się o ziemię. Po drugie, troszcz się o ludzi. Po trzecie, dziel się nadmiarem. Jak założyć ogród permakulturowy? Poznaj teren, warunki klimatyczne i siedliskowe. Zbadaj, czy teren jest nasłoneczniony, jakie rośliny pojawiają się naturalnie dookoła i czy jest dostęp do wody. Tylko rośliny prawidłowo dobrane do siedliska będą w stanie zdrowo rosnąć bez konieczności stosowania chemicznych zabiegów. Zadbaj, aby siew i sadzenie roślin odbywały się w odpowiednich miesiącach. Ważne jest zachowanie bioróżnorodności i stosowanie tylko naturalnych metod upraw, bez nawozów mineralnych, pestycydów i tym podobne. Czym różni się zakładanie ogrodów w permakulturze od tradycyjnych metod? Zakłada ono rezygnację lub ograniczenie przekopywania gleby. Zakładanie rabat metodą no-dig jest proste. Jeśli chcesz założyć w danym miejscu rabatę no-dig, wystarczy, że wyznaczysz miejsce pod rabatę, oczyścisz je ze śmieci i kamieni, przykryjesz tekturą lub kartonem, najlepiej szarym, bez kolorowego nadruku, wysypiesz przygotowane podłoże, na przykład kompost lub obornik, wysiejesz nasiona roślin i pozostaje jedynie czekać na plony. Karton pozwala utrzymać wilgotne podłoże, hamuje rozwój chwastów, stopniowo wzbogacając ziemię w materię organiczną. Karton jest też pożywką dla dżdżownic.
By pomóc, wspomóc nasz klimat, zasialiśmy nasionka na naszej grządce. Stworzyliśmy tam własny ekosystem, dzięki któremu rośliny będą mogły rosnąć bez naszej pomocy. Musimy dbać o klimat, ponieważ globalne ocieplenie jest dla nas szkodliwe i może doprowadzić do wielu katastrof naturalnych. Właśnie dlatego warto dbać o nasze środowisko.
Gromadźmy i oszczędzajmy wodę, projektujmy grządki tak, aby zatrzymywały ją rośliny. Nie pozostawiajmy odkrytej gleby, bo to prowadzi do jej degradacji. Ściółkujmy powierzchnię grządek między roślinami, wykorzystujmy ścięte części roślin.
Stosuj naturalne środki ochrony, na przykład przez sadzenie odpowiednich roślin obok siebie lub przygotowując naturalne preparaty. Ogród permakulturowy to ogród bogaty w owady i zwierzęta. Powinien znaleźć się w nim kompostownik. Pozostawiamy w nim opadłe liście czy gałęzie. Wzbogacamy podłoże poprzez coroczne uzupełnianie rabat kompostem. Przygotowujemy domki dla owadów, budki lęgowe, karmniki, a także domki dla jeży i inne konstrukcje.